Wesel się nieba królowo, Alleluja. Ciesz się świata cesarzowo, Alleluja. Chrystus, któregoś nosiła, Alleluja. A nam mile porodziła, Alleluja. Zmartwychwstał Pan nad panami, Alleluja. Módl się do Niego za nami, Alleluja. Raduj się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja. Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja. Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę, Dziewicę Maryję, osiągnęli szczęście życia wiecznego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności z Duchem Świętym, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Amen.
Amen i alleluja. I tym chcę skończyć tak naprawdę te nasze spotkania z Królową Nieba, z tą antyfoną, gdzie ciągle podkreślamy i dodajemy to słowo alleluja. Mam nadzieję, że ono przeniknęło do głębi, że pomogło podkreślić tę radość okresu wielkanocnego. Alleluja, alleluja, ciągłe dodawanie tego słowa alleluja. Co tak naprawdę to słowo znaczy? Chwalcie Pana, myślę, że dla każdego może jest to nawet oczywiste, ale chciałbym podkreślić to, że może być dwuwymiarowe, to znaczy może być właśnie chwalcie Pana Czyli pobudzające też, że razem to śpiewamy jedni drugich, że pobudzamy siebie nawzajem, że śpiewając Alleluja tak naprawdę śpiewamy do drugiego i ktoś drugi, kto śpiewa Alleluja, śpiewa do mnie, czyli wzajemnie się pobudzamy do chwalenia Pana Boga. I to jest jeden sens, jedno znaczenie. A drugie właśnie to jest pragnienie chwalenia Boga samego bezpośrednio. Nie tylko wzajemne zachęcanie się do chwalenia Boga, ale też ja konkretnie staję w postawie uwielbienia i chwalenia Boga. Że to moje Alleluja jest też bardzo konkretnym wzniesieniem serca do Boga i że ma ten moment właśnie, jak to się mówi, wertykalny i horyzontalny, czyli właśnie ten wzniosły wprost do Boga, wertykalny i ten horyzontalny, czyli do drugiego człowieka, do naszych braci, do naszych sióstr, oni do, do mnie również to samo śpiewając. Więc Alleluja też podkreśla właśnie to przyjmowanie dobra, przyjmowanie błogosławieństwa, przyjmowanie łaski, której Bóg nam udziela. I chwalę Go właśnie nie tylko za to, co mi dał, nie chwalę nie tylko za dary, które od Niego otrzymałem, ale zwracam się do Niego samego, uwielbiając Go za to, że On jest dla mnie największym darem, że chwalę nie te dary, nie te błogosławieństwa, które mi dał, ale Jego samego chcę chwalić i innych właśnie pobudzam, nawet nie do dziękczynienia za te wszystkie dary, tylko do uwielbienia, do dziękczynienia za Boga samego. Chwalcie Pana, alleluja. Bardzo konkretne też zanurzenie w Starym Testamencie, w psalmach, tak zwanych allelujatycznych, prawda, gdzie się podkreśla alleluja, alleluja wiele razy. I my, śpiewając tę antyfonę Królowo Nieba wesel się, dodajemy to alleluja, tak jak też do wielu antyfon, jak wiemy, jak ktoś odmawia liturgię godzin, to wie, że dodajemy to alleluja w mszy świętej, też w mszale, w antyfonach, w modlitwach. Jeszcze dodajemy alleluja, żeby podkreślić właśnie tą radość i, i to chwalenie, uwielbienie Pana Boga i takie wzajemnie zachęcanie się do tego, byśmy temu chwaleniu się oddali. Także ta najradośniejsza ze wszystkich antyfon, jakby podkreślona jeszcze tym słowem alleluja, niech w nas zostanie. No niestety to już ostatni raz modlimy się na strefie wodza tą antyfoną Królowo Nieba, a później już wracamy od przyszłego tygodnia do Anioła Pańskiego. Więc bardzo serdecznie oczywiście zapraszam dalej na Anioła Pańskiego. A teraz dziękujmy. Jeszcze oczywiście możemy śpiewać w piątek, sobotę, niedzielę tę antyfonę, chociaż już nie ze strefą wodza, chociaż warto może zaglądać też na strefę wodza i sobie przypominać poprzednie odcinki, bo się cieszę, że udało mi się parę rzeczy poruszyć. Też błogosławię Boga, uwielbiam Go, <laughs> śpiewam Mu Alleluja za te live'y, w których mogliśmy się spotkać. To było bardzo piękne doświadczenie. Na pewno gdzieś kiedyś wrócimy też w Aniele Pańskim do live'ów, ale to może za jakiś czas. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Uwielbiam Pana Boga i śpiewam do Was Alleluja, żeby też Was dalej zachęcić do radości wynikającej ze zmartwychwstania Pańskiego i z tego, że mamy mamę Maryję, Królową Nieba, która no, uczy nas wiary w zmartwychwstania, zmartwychwstanie i radości ze zmartwychwstania. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Trwajcie w miłości i radości Chrystusa razem z Maryją. Bogu niech będą dzięki.